Witam. Dzień dobry.
Tego widzowie. A mój jeszcze działa? Bo nie wiem, czy zdejmowałeś tego info, czekaj.
Ja, ja, jakie runy mam grać na tym Karthusie?
Koszyk.
Ty patrzę, Karthus ma wysoki win rate na topie. pięćdziesiąt pięć procent win rate, sto czterdzieści jeden gier.
Działa, działa, działa jeszcze kodzik, do dzisiaj.
Na całym świecie. Dzięki P S O T V, ziemniaczki, fryteczki.
Musicie korzystać. Ban champion, ban nie. Nie, ban action, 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 action. Muszę się przestawić.
Jakie mam grać runy, Peter? Na tym kaktusie niby nowe. Ale mam grać czerwone? No bo First Strike to syf chyba, nie? Nie no, First Strike to jest największy bait w LeaguOfLegends. Dru- drugi po Baronie.
Czekaj, co jest baitem?
No dobra, yy, First Strike. Nie lubię ery na Karthusie.
A... Ty, a, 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 a co się stało z Fiorą?
No mam ochotę na kaktusika. Kurde, ale ja nie lubię ery.
Powrót do talonika na midzie, tego się nie zapomina, ale nigdy talonem nie grałem. Ja Sylas.
No bo ja, ja nie wiem, czy Phase Rusha nie wolę, no bo chodzi o to, że ja, nie, ja się nie skupiam na zabijaniu na, na mojej linii. Mi jedy, jedyne co obchodzi na Karthusie na topie, żeby fala była, do, żeby miniony były zadbane. I to wszystko. Ja nawet nie próbuję zabijać na topie. Siema Polish Team, siema Chomik.
Mogę Ignite zagrać. Ostatnio się udało. Niby Sylas jest dobry, no jest dobry, ale jak weźmie R-kę i zagra tego jakaś super wybitnie, to, to jest git.
Kurde, nie wiem, wziąłem takie runy.
Nie no, Xarol nie było tak, nie ma takiej opcji w ogóle. Ty chyba mnie pomyliłeś z kimś, wiesz, kolego?
No bo mam tą nową czerwo- e, runę niebieską, ale co z tego, jeśli nie będę miał Ultimate Huntera, to wcale nie będzie jakoś to fajne.
Pomyliłeś mnie z kimś, Xarol. Ja nigdy nie grałem Talonem przez tydzień. Szczęście zmienił na Gravesa, a co on chciał grać?
Dziękuję Wilczku za sześć miesięcy subskrypcji. Ziemniaczki, fryteczki dla ciebie.
No kurczę, Z nam idzie, a ja gram Ignite.
Czy mam dziewczynę? Tak, mam dziewczynę.
Ja...
Humor dzisiaj dobry i nie przyjmuję żadnej negatywnej energii z tego streama. To jest słynny tekst Remigiusza Overpowa.
Nie, to nie jest mój. To jest pasa. On się Zozo.
Zozo? A. Ja bym chciał mieć Ultimate Huntera i Axioma. To jest chyba do zrobienia, przecież mogę grać czerwone w niebieskie. Jak dasz radę bez many, to niebieskie z czerwonymi git.
Uważa na jakiś invade?
No dobra, a to muszę kupić na pierwszy item y, Blackfire Torcha, to na pewno. Potrzebuję mana item.
Nie no, Alex gra chyba tego, nową runę.
Y, tak, no gramy Axioma z Ultimate Hunterem i gram ten Grizzly Gathering Stormem. A ten Grizzly to co on robi?
Jaki aksjom?
Kol- y, Axiom?
Czym jest aksjom? No?
No, mam damage zwiększony z erki o czternaście procent.
A, to jest ta nowa runa, okej, bo ja zrozumiałem z tą nową runą.
Meligensa mówisz, żeby grać? Zamiast Blackfire Torcha? Ty byś grał Blackfire Torcha czy Meligensa w sumie? Bo mam dwa, bo mam dwie runy pod cooldown na erkę.
Nie wiem.
W sumie z Maligencem byłoby zajebiście. Mm. No tutaj zagram Ma- Maligensa. Jak będzie pełno tanków, to będę grał Blackfire'a, a jak tanków nie ma jakoś za dużo, to Maligence i tyle. Wielka filozofia.
Dobra, już pewnie zrobione, co? Może jakiś dziwny rucik. Ty, jest, jest, mamy go. Fuck, mogą zostać jeszcze. Co, W wziął?
Różowy kartus Gajgę. Chcesz zobaczyć mojego różowego kaktusa?
Dobra, to się pusznie do mnie, mam dwa potki odpalone. Powinienem przetrwać.
A myślę, że się zatrzyma.
Sylas do was chodzi, uwaga.
No i jany uder, nie? Przepane jest. No moja wina, mogłem się sapnąć prosto z przeciwnikiem. Znaczy... Mogłem się sapnąć z, z leśnikiem. I bym nie grał czegatem, tylko coś na, na Zeda prawdopodobnie. No dobra, F F piętnaście, kurwa. To wszystko przez tą muzykę dla normików. Ta gra się nie liczy, dobra? Ta gra się nie liczy. W tej grze mnie nie ma. Aśka gra. Światełko w tunelu. <laughs> Wiele udry jeszcze z tych. Tyry, tyry, tyry. Mm, to limit.
Amerkę, Remek, możesz coś zrobić? Nie.
Chciałem go tego zerkować trzysta, a nie zabiłby. A to już w ogóle patologia. Są złe runy, jest zły start, jest zła postać, przynajmniej na początku. No i Grace zostaje w pierdolu. No dobra, to jest F F piętnaście szybkiej. A postacie mamy słabe, mamy za słabe postacie po prostu wzięte. Gdyby nie stało się to w early game, to może jeszcze w sumie.
To co piszesz? Bo mnie pinguje mój dżungler. Zwala na mnie winę, że kurwa ma zero trzy, jest chuj.
No jeszcze jest jakby... Problem w tej grze jest taki, że to musiała być Kajsa z poprzedniej gry, a musiałbym być tym setem, nie? No ale może jest, może grajmy, chociaż nie wiem, no kurwa mać, no czemu ja się nie stopnąłem kurwa z leśnikiem? Czemu, czemu, czemu się nie stopnąłem z leśnikiem?
Siema.
Kurwa mać.
Witamy w kolonii.
Oj, niczym nie trafię, ale to w sumie jak trafię, to będzie cud. Ej!
Dziękuję bardzo za donajcika.
Przewaga itemowa.
Dziękuję, sto subsjanek za dyszkę.
Ale mega p***ne, że aż tak, tak się nie chce grać takiej gry. I gramy tylko tego, że jest Kajsa w zespole. Prawdopodobnie Graves trzy to samo. No biedny Gravesik, no biedny Gravesik, no. Gdybym miał takiego dinozaura, to też bym to zrobił.
Nie, no to intuję.
Ale nie, no wydaje mi się, że...
Dużo grałem Karthusem na topie w poprzednich splitach.
Wydaje mi się, widzowie, że generalnie to, że ja wziąłem Ignite, to nie jest takie złe, ale w sensie to jest dobre, no bo kto, kto by się spodziewał Sylasa w topside? Chociaż w sumie, no nie wiem, no, na, na tego Karthusa...
Kati, jesteś na czacie? Nie lepsze są czerwone runy w... to znaczy czerwone w niebieskie? No bo ja nie użyłam tych A R za bardzo na linii.
Na Karthusa... Na Karthusa, na Karthusa wszystko jest możliwe, ale no nie spodziewałem się po prostu Sylasa na topie, nie spodziewałem się go, wiecie? Nie spodziewałem się go, nie spodziewałem się. No to jest moja wina, powinien się swapnąć, chociaż jakbym się swapnął, to pewnie piknąłbym jakiegoś Heimera, nie wiem, czy nie gorzej by było. Ole. Ty. Mam go. Nie, on weźmie. Uff, całe szczęście negatywne obrażenia są. Yeah, yeah, yeah. Still standing. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Uuu, pa, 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 ru, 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 ru. Gramy tę gierkę, tylko Kajsa jest, nie. Grefik teraz dostaje bombę, a jednak nie. Słaby ten zedzik był, a zobaczcie, sześć zero.
Proszę mi nie podgłaśniać piosenek, muszę się na grach skupić.
A boom. O kurcze, Swift siedemset, no tak, droższe są przecież.
Mm-mm.
Gdzie kamerka? Ja nie gram, ja tylko gadam. Gra mój widz.
Siema.
Damianowi Talany dzięki za słupka. Gra Eryk w tym momencie, czegatem.
No muszę cofnąć znowu. Kupię heal redu dla Trimku.
Dobra, nie ma tego złego. Ej, trzy razy hitnąłem, tylko siedemdziesiąt H P dostałem. Hmm. To jest mniej niż było, nie?
Aha.
Znaczy dostałem, dostał Eryk. O kurcze. O kurwa. Kajsa bez Erki, ale Kajsa ma flasza. Wow, nie, Kajsa nie bij! Nie! No ja mam grać do takiej Kajsy? Poczuła się. Mam on zbanowany?
Nie cerkować.
Ale ro*** jest ta gra. Jest taki early game? Kurczę, co może zrobić? W sumie nawet, nawet Udyra zabiliśmy. To spoko. Jak dojdzie to do jakiegoś late game'u, to my to wygrywamy. To jest fajna ciekawostka. Oj, a co to robi Alistar? O kurczę, Sylas. No Sylasa na pewno nie ma opcji, chociaż?
Siema.
O kurwa. Ała. A smooth criminal. Ale mi oczka robią. Jak tym laskom na tego, na OnlyFansie.
Ale gierka się trafiła.
Oj, nie trafiam niczym. Czekaj, silence zaraz. Mam. Pierwsze zjedzenie przeciwnika. Last hit. Żeby lepiej staty wyglądały. trzy pięć, no już nie wygląda, jakbym strollował tę gierkę, prawda? Tylko leśnik. Jebany noob.
Cooldown na R mam sto osiem sekund.
Czy my tu giniemy? Co my robimy? No co on taki szybki?
Wydaje mi się, że O S T R jest w dzisiejszych czasach trochę boomerski. Kiedyś słuchałem, ale tak... Ktoś słucha O S T R jeszcze dzisiaj, w dzisiejszych czasach?
A wiesz, że O S T R to ten, co mu płuca wybuchły?
Jak płuca wybuchły?
No płuca mu wybuchły.
To znaczy?
No wybuchły mu płuca.
Ale on żyje?
No żyje.
Na koncercie wywaliło mu płuco? O kurde, nie wiedziałem.
Jedno płuco? A. O kurwa, no i co, przez was umieram?
Mamerkę, Remek, mamerkę.
Dobra, nie żyje. Shutdown. Kajsa ma dwa shutdowny.
Loketa użył, Rakan, Loa mają. I Erkę użył. Ta gra jest winable jak coś. Oni popełniają błędy, teraz oddali shutdowna dużego. A ja się skaluję powoli.
No, Bruce, Bruce ma rację, Bruce ma rację.
Cooldown na Erkę mam już sto pięć sekund.
Ale Bruce też może zostać milionerem w Sotolotka. Wygrać.
Mogliby z tego Axioma wywalić tego shielda i dać trochę więcej damage'a.
Jakiego shielda?
No bo Axiom daje ci na R C shielda, heala i damage. A ten shield jest trochę useless. Mogliby wyjechać ten shield.
Jest tak, że zwiększa shielda heala?
No Your Ultimate ma większy damage, czternaście healing i shielding.
Ty chyba nie jesteś zbyt bystry, co?
Czemu? A jak nie mam shielda na R C, to coś, to wtedy mam... Wastuje się, nie?
Ej. Czemu nie bił tego Rakana? Muszę trzymać R K tej. A. Wow. No jak my tu giniemy? Taki freaky Rakan. A w ogóle widzieliście? Graves, Graves nie bił tego Rakana. On myślał, że my go nie zabijemy. Ej, co oni zrobili? Fajnie. Nie mam pojęcia, jak nam Kajsa umiera w tym przypadku.
Muszę M F-kę zabić.
Nie no, mega, mega dziwna sytuacja z tym Rakanem. Też tam jest kill na Rakanie i normalnie się mamy pięć o cztery.
Okej, spoko. Ale zamiast heala i shielda wolałbym dużo więcej damage'a na R C.
No tak, trzydzieści procent niech runa daje.
No ta wtedy bym taki kartusik był fajny.
Nie mam kamerki, bo Aśka nie chce być na kamerce, bo gra teraz szegatem. R trzy Aśka? Czeku. Nie wiem.
A! Okej, dobra, czaję.
No zastunuj go! Co? <laughs> Boże święty. Dziele. Ała. G G.
Wyczyściłem creepy. Nie, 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 nie poddawajmy.
Ja.
Mają creepów.
I ta jedna osoba. Ta gierka byłaby free winem, gdyby nie fakt, że mają sześćdziesiąt trzy Bloody Petals i A D Carry ma cztery levele przewagi. Je na A D Carry taki level diff? No mi wiadomo, nie? No bo solo X P jak się ginie, to, to się nie dostaje, ale... A, teraz tak samo jak ty. No, to jest okej. Nie no, mega ciężko jest wygrać gierkę. Jak oni wszystko mają, serio. Trzeba próbować. Podrzuciłem? Oj. Oj. Ty. Zaraz nas skończy. Haha. Ale go wyrzucił. Dobra, stoimy w krzaczku. Dobra, kolejny killek. cztery siedem.
Ty, Sylas gierkę kończy.
Ajajaj. Głupi Alistar, no. Tak to byśmy mieli killa. Dobra, ale ósemka zepsza siódemki.
Mam laki. Gra...
No nic, no pierwsza, pierwsza rozgrzewkowa. Dobra, Aśka, schodź z tego kompa. Pokażę ci, jak gra prawdziwy facet. Siemano widzowie, dobra. A, była kamerka. <laughs> Dało się. Coś stało, że mamon ma bana na Twitchu.